No i w tej rundzie widma są mówcami, więc wybierałem pierwsi swoją pierwszą kartę i oni wybrali Imperium, drugą przywództwo. No wiadomo, żeby Imperium, żeby żółtemu zabrać punkty zwycięstwa. Czarownicy za to wybrali budowę i politykę, bo te karty mieli do dyspozycji. Nekron wygrał wojnę i technologię, a niewziętymi zostały handel, co będzie dobre, bo aż 3 dobra będą do wzięcia w następnej turze. No i dyplomacja tak samo. Tu 4 dobra, a tu 3 dobra za dyplomację. Nikt jeszcze nie brał tej karty. No i grę zaczynają zgodnie z inicjatywą Widma. No i Widma aktywują ten układ. Wchodzą na układ docelowy home systemy Widmy. Mają 2 punkty ruchu, bo zaczynają ruch od tunelu, więc mogą wlecieć mu w system. No i dochodzi do bitwy w home systemie genoczarowników. Nic z tym nie mogą zrobić. No to oni deklarują na pewno odwrót, pewnie, tak. No i będziemy rzucać na bitwę. Efekt bitwy po jednym uszkodzeniu, więc udało się widmom wycofać pancernik. No i planeta widm została, nie widm, tylko genoczarowników została zajęta przez widma. No i teraz mają kłopoty, genoczarownicy mają kłopoty. Genoczarownicy wyżywają budowy w ich turze, budują stocznie i PDS na tym polu. No, będą chcieli na pewno odbić swój home system, bo to nie będą mogli skorować swoich publicznych celi. Każdy z graczy skorzystał z budowy stoczni. Widma wybudowały stocznię na home systemie czarowników, a NekroVirus sobie wybudował na tej superplanecie z dopalaczami, że tak powiem. To teraz będę teraz Nekroni. A Nekroni robią cios w plecy widmy, drugi raz im atakują na tą planetę. Prawie została pusta, więc dlatego się zdecydowali. A w odpowiedzi widma grają akcję tutaj, że dostają 3 dobra i dają jedno dobre innemu przeciwnikowi, to wybrali genoczarowników, tym, którzy zajęli im home system. No i po stracie z jednej piechoty z obu stron planety Atlas jest znowu w rękach Nekrowirusa. No i on mógł sobie teraz jakąś technologię wziąć od widma, ale widma nie mają żadnej technologii, której mógłby zasymilować.
A widma aktywowała swój home system, wybudowali aż 4 pancerniki i 2 piechoty za 17 w sumie kasy, bo wymienili się z nekronami, którzy po niekorzystnym kursie, bo potrzebowali tej kasy, więc po niekorzystnym Nekron wykorzystał tą sytuację. Dobra, idziemy teraz do czarowników. Czarownicy wykorzystują rdzeń dynamizm, dostają 5 dóbr, za to budują sobie flotę pancerników. Tu są dwa pancerniki. Więcej nie mogą, no i to jest tyle, co robią w tej turze. No i jeszcze się zdecydowali na dwie piechoty, bo to jest limit 4 jednostki. Tu mają 2 plus 2 to jest 4, no i to jest limit, który wyprodukowali. Nekroni zrobili 5 jednostek, 2 mechy, 1 pancernik, bo się nie mieści do limitu i 2 myśliwce, czyli to jest 5 jednostek. Limit został osiągnięty, no i tyle, co zrobili. Teraz będą widma. A widma aktywują system wolny i zajmują dwie zielone planety. Zaczniemy od Aceona. Widma znaleźli funkcjonującą bazę i dostają jeden, wybrali, żeby otrzymać jeden towar. A w drugiej planecie były dwa towary, porzucone magazyny, nie wymieniali tego poprzedniego, mają w sumie już 3 towary w swoich posiadaniu. Czarownice zagrają politykę, zabierają mówcy dla siebie, no i dobierają dwie karty i podglądają tą politykę. No i nikt nie skorzystał z akcji drugorzędnej, więc przechodzimy do teraz Nekronów. Nekroni zagrali technologię, skorzystali tylko z tego, że sobie rozmieścili 3 żetony. Jak to się nazywa te żetony?
Dowodzenia.
Dowodzenia, już mi się wszystko myli. No i teraz genoczarownicy użyli technologii, wynaleźli technologię plazmowa inicjatywa. Nie Nekron, tylko Widma zagrały przywództwo, dostały 3 żetony dowodzenia, skorzystał z tego tylko Nekron, który sobie jeden żeton dowodzenia wrzucił, a Widma nie mieli jak już tego zrobić. Czarownicy zrobili pas, a Nekron robi wojnę, zdejmuje żeton z tego układu. No i aktywują Mekator Rex Nekroni i dojdzie do wielkiej bitwy. No i Nekroni zostawili tutaj tylko jedną piechotę, wszystko wysłali na Mekator. No i zobaczymy, jaki będzie efekt bitwy za chwilę. To jest efekt bitwy kosmicznej. Czarownicy się wycofali, no są teraz w opłukanym stanie, bo nie mają home systemu, nie mają Mekatora. No i teraz dochodzi jeszcze do bitwy lądowej. No i ostatnią rzecz, jaką Nekron robi, to będzie produkcja w tym systemie. Jeszcze zanim NekroVirus to gracz widmy jeszcze miał do zagrania Imperium i widma sobie, i NekroVirus też sobie użył drugorzędnej, żeby dostać tajny cel. Ok, i teraz będzie produkcja. No i Nekroni wybudowali sobie statek pancernik, transportowiec, dwie piechoty i to jest tyle. Ok, to przechodzimy chyba do końca rundy. No i tak wygląda sytuacja strategiczna po trzeciej rundzie. Tu jeszcze pokażę. Tak, tu jest ten home system zajęty przez widma. Żółty gracz jest, gra czarownikami, jest w trudnej sytuacji, choć ma jakąś flotę. No i wirus tutaj wykorzystał sytuację, no ale jest tu pod presją gracza widm, który ma potężną flotę, która się zbliża do niego. Ok, to teraz będziemy robić, a punkty zwycięstwa tylko zdobył jeden punkt wirus za posiadanie planet z tymi technologiami, tak?
Tak.
Ma tutaj planetę, tu jest planeta i tu jest też trzecia planeta. Ok, to teraz będziemy głosować nad polityką. W fazie polityki pierwszy jest przez granty badawcze. Został wyłoniony gracz Widma. Żółty pomógł mu z tym głosowaniem. 6 do 7 wygrali. Pomógł mu dlatego, bo Widma deklarują, że mu oddadzą home system. No, dobry trade, że tak powiem. No i kolejną polityką jest prawo. Minister polityki wewnętrznej, znowu Widma zostały wyłonieni. Żółty i niebieski są teraz przeciwko Nekronowi. Ok, to koniec tej tury, możemy zaczynać następną. No i zaczniemy od mówcy tą turę. Wybrał sobie, Widma wybrały budowę i Imperium. Imperium po to tylko, żeby nie skorował punktów wirus. A Nekroni polityka, wojna, Widma, przywództwo i handel chcą iść pierwsi. I tu nie wzięte zostało, a to nie momencik. No i tutaj technologia, nikt nie wziął i dyplomacja znowu czwarta monetka już na towar, na dyplomację. No i pierwsze idą Widma. Widma aktywują system z nekrońskim statkiem matką, no i tu będzie wielka bitwa kosmiczna. No i zobaczymy się za chwilę po tej bitwie. No i bitwa wygrana dla Widmy z jednym obrażeniem, a Nekroni 2 uszkodzili swój pancernik i jedną piechotę, która może walczyć
Statek.
jako statek, jeżeli mają statek matka. Dobra, to teraz będzie kolejny gracz, czyli Nekroni. Nekroni aktywują ten system, dają +1 do zasięgu dla transportowca i zajmują te dwie planety. No i Nekroni znaleźli tak, tutaj lokalni wytwórcy za jedno dobro wybudowali sobie mecha, a tutaj jest tunel czasoprzestrzenny Gamma, czyli do legendarnej planety. Czarownice się zbroją, budują stocznie i PDS-a na tej planecie. Teraz sprawdźmy, czy inni gracze będą chcieli to coś zrobić. Nikt nie skorzystał też z drugorzędnej akcji, więc jedziemy dalej. Widma uciekły z planety matki widmy, zrealizowały te polityczny swój jakby umowę i uciekły, bo statek matka ma u nich tunel czasoprzestrzenny Delta, więc uciekły do tego systemu i wykonały jakby tą umówioną część. A gracz nekroński zagrywa wojnę, usuwa ten żeton i kładzie go do swojej puli. No i wszyscy sobie nabudowali statków poza Nekronem. Tu rośnie flota inwazyjna. Ten też sobie widma nabudował tutaj trochę jednostek. No i to jest teraz kolej widm. No i widma aktywują swój home system, żeby tam zająć go od, przejąć go od widm, czyli czarownicy tutaj aktywują się. No i teraz będzie kolej, teraz będzie właśnie kolej widm. Niebieskie widma aktywowali ten system, zrobili tu portal Y, bo skasowali swojego mecha, wyprodukowali tu w stoczni dodatkowe jednostki i przesunęli tu transportowiec i teraz mają raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6 i no i tyle mają, wszystko jest legalnie. Może być teraz kolejny gracz. A Nekroni aktywowali ten system z planetą legendarną Malis 03. No to daje dobrej akcji, jeżeli się ją już odświeży. No i tu znaleźli dla niebieskich freelancerzy, mogli wyprodukować jedną jednostkę i mogło płacić też wpływami, więc wybudowali sobie pancernik, żeby bronił tego transportowca, bo to jest połączone z tym, tak jakby.
Dobrze, to teraz będą czarownicy. No a czarownicy robią ekspanda, zajmują tą planetę. Tu jest grobowiec Mfedi i mają teraz dodatkowy wpływ ta planeta. To teraz widma zagrywają przywództwo, biorą trzy swoje żetony i z tego secondary drugorzędnego tylko skorzystali Nekroni, tapujący Mekator, żeby dwa żetony mieć. To teraz kolejny gracz, czyli Nekroni. Gracz nekroński aktywował ten system i wybudował sobie tutaj dwa niszczyciele i krążownika. Taki limit tylko mu pozwala, ale jeszcze może też jeszcze piechotę. Jeszcze dołożył dwie piechoty, czyli jest 5 w tej chwili limit i jest spełniony. Dobrze, to teraz będą czarownicy. A żółty robi kolejnego ekspanda, zajmuje te dwie planety. Tu ma plus 2, czyli 5 produkcji ma ta planeta aż. No i czerwony kryształ do zrobienia reliktu. Widma zagrywają handel, dostają 3 i ze wszystkim dał do wyboru, ale wymienił się z Nekronem, bo żółty odmówił przy negocjacjach, a czerwony się zgodził, Nekron dalej handlować ze swoim głównym wrogiem. Nekron aktywuje kolejny system, tu też buduje transportowiec, dwie piechoty. Też rozwija swoją tutaj infrastrukturę wojenną. No i żółty zagrywa Imperium, realizuje cel publiczny, ma 4 planety niebieskie, tu są dwie i tu są dwie, 4 w sumie. I już ma 4 punkty zwycięstwa. Mechator nie kontroluje, dostaje tajny cel. No i jeszcze z drugorzędnej skorzystał Widma, dobrały swój tajny cel. Widma też się zbroją na swojej home planecie, budowali transportowiec, mecha, dwa krążowniki i myśliwca. A Nekroni na koniec zagrywają politykę, biorą żeton mówcy na siebie, dwie karty akcji i podglądają karty polityki. A jeszcze akcję wykonuje Widma, wojenny trud, umieszczają krążownik na jeden ze swoich systemów. A w odpowiedzi Nekroni niszczą dwie jednostki na piechoty na tej planecie jako niestabilną planetę. Żółty już spasował dawno, to chyba będzie koniec tej tury, możemy zobaczyć podsumowanie punktacji też. I punktacja po tej turze prowadzą mimo wszystko Geno czarownicy, mają 5 punktów, zdobyli jeszcze kolejny cel publiczny, czyli tajny swój, że 5 pancerników mają w tej chwili. Czerwone, czyli Nekroni zrobili, mają najwięcej planet i kontrolują planetę z legendarną, czyli 2 punkty zrobili i 1 punkt wzbogacił się tylko widma na tym jednym celu. No i kartą pierwszą polityki to jest dyrektywa nad badaniami nad tunelami czasoprzestrzennymi za i przeciw. Głosowanie było tylko żółty zagłosował, czyli czarownicy za przeciw, <laughs> a reszta się wstrzymała, a Nekron nie mógł głosować, więc każdy gracz, który zagłosował przeciw, czyli tylko czarownicy, stracą jeden swój żeton dowodzenia i tyle. Teraz kolejna polityka. A druga karta polityki to była demilitaryzacja. No i tutaj po głosach żółtego zadecydowało się, czyli czarowników, że to będzie ta planeta. Tu stracił 2 mechy, ale dzięki temu zrealizował swój tajny cel, że została jego planeta wyłoniona w fazie polityki i kolejny punkt idzie na konto widm. No i teraz zobaczymy, jak to wygląda z lotu ptaka. No i tak wygląda sytuacja strategiczna po czwartej rundzie, tak? I prowadzi w tej chwili czarownicy, mimo wszystko, że są osłabieni. Nekron drugi, trzeci widma, no i taka sytuacja w tej chwili jest na planszy. Dobrze, możemy rozpocząć kolejną turę.